Siemanko, z tej strony Fedek i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj gram w Vito Tsunami Run. I chciałem Wam pokazać gierkę Vito Tsunami Run. Pewno niektórzy znacie ją. Są tu różne przeszkody. No i trzeba je omijać i się zbiera żetony. Ja jestem trochę słaby w tą gierkę, ale mam coraz więcej punktów. Ale też coś ciężko mi idzie, bo nie mam jaskini, a niektórzy z Was macie. Hop. I wiecie. I następny odcinek będzie z tego, jak zdobędę jaskinię. A dzisiaj chciałem trochę tych żetonów pozbierać, wiecie, przy was. Niektórzy może znacie tą grę. Ci, co oglądają Vita, na pewno znają tą grę. I może ci, co nie oglądają Vita, też znają tą grę. Nie wiem. No nie. Walnąłem w cegłę. Kilka rundek sobie zrobię. Hop. No i wiecie, można też używać takiego ulta jakby, który przyspiesza. Hop. O, punktów mam dużo. O nie, spowolniło mnie. Bliska. O, mam. Ucieknę. Tsunami, ucieknę. O nie. Nie. W cegłę walnąłem. Nie chciałem walnąć w cegłę. Pomocy. Dobra. Jeszcze może dwie rundki w to zagram. I na dzisiaj to będzie koniec. Hop.
Hop. Ja spróbuję sobie nabić jak największy rekord. Pum. Wiecie, po co tak długo trzymam tego do szybkiego uciekania przed tsunami? Po to, że jak będzie blisko tsunami, to mogę uciec, a tak to nie mogę, tylko muszę zbierać te... Hop. Okej, ja chyba ucieknę. Pum. Lecę. Hop, hop, hop. Nie wiem. To nie jest nowa gierka. Chyba już 2 lata ma. Tam z rok. Nie wiem tak dokładnie. Będę musiał sprawdzić. Ale chyba z 2 lata ma. Hop. Dobra, to już ostatnia runda była. Jeśli filmik Wam się spodobał, zostawcie łapki w górę. A my się widzimy jutro w kolejnym odcinku. Pa, pa!